Dzień dobry, witam Was ponownie na moim kanale i dzisiaj przychodzę do Was z obiecanym book haulem z targów książki, które odbyły się we Wrocławiu. Um, przywiozłam ze sobą sporo książek, e, ale raczej większość z nich w ogóle planowałam kupić, także, także się cieszę z tego powodu. No i przywiozłam też ze sobą puzzle. Ja nie jestem za bardzo osobą puzzlową, bo nie mam do nich cierpliwości za bardzo, ale mm, stwierdziłam, że w następnym roku będę chciała właśnie troszkę bardziej sobie zacząć odpoczywać z puzzlami i dlatego wybrałam sobie takie śmieszne, świąteczne puzzle. Naprawdę to się dzieje tak dużo rzeczy na nich, że yy, przypominają mi one, gdzie jest, gdzie jest Wally? Tak się chyba nazywała ta seria książek. Ja uwielbiałam ją, także dlatego właśnie je wzięłam, bo bardzo przypominają mi Walliego. Yy, no i teraz przejdziemy już do książek. Yy, na początku poszłam od razu na stanowisko wydawnictwa S Q N. I tutaj dostałam właśnie takie wytyczne od pana, że nie mówi się S Q N, tylko S Q N. <laughs> Tak. Jako że niedawno skończyłam pierwszy tom e, heksalogii o Dorze Wilk, to dokupiłam sobie resztę tomów, czyli teraz tak, jakby to było po kolei. Okej. Drugi tom to jest um, Bogowie muszą być szaleni. Trzeci tom, Zwycięzca bierze wszystko. Czwarty tom, czyli Wszystko zostaje w rodzinie. Yy, piąty i szósty. Tu mamy piąty, Egzorcyzmy Dory Wilk oraz szósty, Na wojnie nie ma niewinnych. I teraz tak, one wyglądają naprawdę pięknie razem. Chwila, to jest piąty, szósty. No po prostu łączą się w taką śliczną tęczę. Już wam pokazuję, jak to wygląda. O! Także naprawdę pięknie wyglądają razem i mimo, że no jakby no, ta seria jest jej jest debiutem autorki e, i to takim wyczuwalnym dosyć mocno, to i tak chcę się zapoznać z całą twórczością, ponieważ uważam, że no, autorka ma potencjał i myślę, że i też bazując na opiniach innych osób, które właśnie znam, które, z którymi rozmawiałam, po prostu w innych seriach już jest lepiej, ale warto znać jakby całą, całe uniwersum, wszystkie serie. No i dokupiłam sobie też drugi tom Nikity. Stwierdziłam, że na razie nie biorę trzeciego tomu, ponieważ no, nie, nie zabrałabym się z tym wszystkim. Jako że moja faza na książki świąteczne trwała w najlepsze, mam również raz, dwa, trzy, cztery książki świąteczne, które przytargałam z targów. Po pierwsze, Kochany Święty Mikołaju. Nie wiem o nich nic, więc jakby nie będę wam mówić, o czym są, bo nie wiem, po prostu są o świętach. Z czwartej strony mam dwie książki, czyli Zdążyć do domu na święta i ta podobno jest właśnie bardzo fajna i bardzo smutna. E, oraz Garść pierników Szczypta miłości. Tutaj czuję jakiś romans. Mam jeszcze taką, tutaj dostałam w gratisie um, kieszonkową wersję książki Zaczarowana zima w Olszowym Jarze. E, oraz tutaj jeszcze ostatnią książkę, Tam, gdzie gwiazdka świeci najjaśniej.
Ładnie pachnie. E, tak, jeśli chodzi o, o wydawnictwo e, kobiece, mam również trzy książki do mojej kolekcji z ich książek magicznych. Mamy praktyczny kurs tarota. E, tak, ja się uczę od wielu lat stawiania kart, także kocham takie książki. Rogaty Bóg, Historia, mity i praktyki magiczne oraz Ścieżka pradawnej magii. To wszystko właśnie są około słowiańsko-wiccańskie rzeczy, którymi ja osobiście się zajmuję. Także bardzo się cieszę, że oni wydają taką serię. Tutaj bodajże mamy literaturę rumuńską. Tak, to jest literatura rumuńska. Tak, to są generalnie dwie książki z literatury rumuńskiej. Również nie wiem, o czym są dokładnie. Tutaj wiem, że są jakieś... To jest chyba zbiór opowiadań o miłości, a tutaj mamy historię jakiegoś, jakiejś przyjaźni między chłopcem a starszym mężczyzną w górskim miasteczku. Ja właśnie takie klimaty górskie bardzo lubię. Moje koty jak zwykle się biją. Dalej. Książka, która już dawno mi chodziła po głowie, czyli Lato, gdy mama miała zielone oczy. I tu wyczuwam ulubieńca, bo no jest taka smutna tematyka i wydaje mi się, że może to być właśnie coś pokroju Bezmatka, tylko może w innej formie napisane. A tutaj z kolei mamy A tutaj z kolei mamy książkę Agata, czyli historia kobiety, która została oskarżona o czary. E, tylko tyle o niej wiem, ale brzmi naprawdę intrygująco. E, no i tutaj jeszcze tak, udało mi się spotkać z Mariuszem Szczygłem, czyli autorem, którego ja czytałam kiedyś w liceum książki, bardzo mi się podobały. No i udało mi się zgarnąć podpis na jedynej książce, której nie miałam do tej pory, czyli na Nie ma. Yy, już wam pokazuję tutaj dedykację. Tak wygląda dedykacja. Także bardzo się cieszę. Saro, czy na pewno nie ma? Tak, więc tutaj bardzo fajnie. Oraz również zakupiłam książkę Praga Magiczna. Um, I tutaj również wpisał mi polecajkę pan, pan Mariusz. Poleca Sarze Mariusz Szczygieł. Tak. Ja ogólnie, Praga to jest jedno z moich ulubionych miast w Europie. Byłam w niej wielokrotnie i bardzo lubię tam wracać. Dorwałam również pierwszy tom tej serii Brandona Sarde- Sanders... Sardenso, <laughs> Sardensona. Brandona Sar... San... Brandona Sandersona. To jest science fiction seria do gwiazd i to jest właśnie pierwszy tom. I ta seria jest wydana w dwóch wersjach, w miękkiej oprawie oraz w twardej. I ta twarda mi się podoba o wiele bardziej. Na tej miękkiej jest, wam wkleję okładkę, um, jest postać, więc ona mi się tak nie za bardzo siedzi, a ta jest naprawdę przepiękna. Um, także nie wiem, kiedy za nią zabiorę, bo najpierw chcę właśnie zacząć od typowej fantastyki Sandersona, aniżeli od, od sci-fi, ale jednak tak. Od Denisa White or Black Book dostałam jego patronat, czyli Krew Motyli. Podobno, żeby nie powiedzieć brzydko, nieźle pokręcona książka. Jakby to, to, było, to była wystarczająca, wystarczająca polecajka dla mnie, że jest po prostu pokręcona książka i, i, i przerażająca. Także jestem bardzo ciekawa również. Dziękuję bardzo Denisowi. Ja Denisowi również dałam swój patronat, czyli oczywiście Tunele.
E, <laughs> Tutaj na stanowisku Team of Comics dostałam mm, komiks Surwiło i właśnie będę go dla Was recenzować. Ostatnio recenzowałam Memento Mori. Mm, to jest właśnie drugi komiks od Team of, także oj, bardzo jestem ciekawa. I tutaj z kolei mamy historię kobiet mm, za czasów represji stalinowskich, więc tu będzie również jakiś temat na pewno ciężki. Memento Mori z kolei było o chorobie, także tutaj ups, robi mi się wieża, która zaraz mi spadnie, tak właśnie myślałam. Kupiłam również pierwszy tom serii Universum, czyli Subrosa, polskiej autorki. To jest właśnie coś, co ja już od dawna mam na radarze, że tak powiem. Jest to, z tego co wiem, historia właśnie dziewczyny, która odkrywa jakieś tam swoje magiczne moce. Czyli po prostu historia czarownicy. Subrosa to opowieść o przygodzie, tajemnicy i poznawaniu samego siebie. dwudziestotrzyletnia Róża wraca do Polski, żeby podjąć naukę na Uniwersytecie Łysogórskim. To pierwsza wyższa uczelnia w kraju, która naucza arkanów magii. Łysa Góra to właśnie jest bardzo e, znaczące miejsce, jeśli chodzi o, o czarownictwo. E, no i zostały mi jeszcze trzy książki. E, pierwsza z nich to są Dzienniki Kafki. Ja uwielbiam Franza Kafkę. Właśnie w liceum również czytałam dużo jego twórczości i bardzo mi się podobała. Niedawno kupiłam listy do Mileny po angielsku, a tutaj mamy jego dzienniki, pierwszy tom. Wydanie nie jest jakieś piękne, nie wiem, jakoś tak nie za bardzo mi się podoba, ale myślę, że fajny to jest właśnie zbiór tych dzienników. A sam Kafka... Sam Kafka jest e, bardzo interesującą postacią mm, i na pewno miał duży wpływ właśnie na literaturę. No i teraz mam tutaj biografię Kuby Wojewódzkiego, którego niedawno miałam okazję poznać i jest naprawdę... Um, zawsze w sumie uważałam go za jednego z nie bardzo nielicznych celebrytów, celebrytów polskich i w ogóle na świecie, którzy mają coś, coś do powiedzenia i są naprawdę inteligentni i, i warto ich <laughs> oglądać i śledzić. No i, i zawsze chciałam tą książkę przeczytać. Słuchajcie, nawet same opisy tutaj, polecajki od, od, od innych sławnych osób mnie totalnie zachęciły do, do tej książki. E, na przykład tutaj tak. Dawid Podsiadło napisał: wiem, że Kuba coś pisał, ale nie wiedziałam, że już skończył. Albo Marcin Prokop: nie wiedziałam, że to będzie takie grube, niestety nie dałam rady przeczytać. Poczekam, aż wyjdzie na D V D. Anna Mucha: przeczytałam tylko to, co napisał o mnie. Mój prawnik się ucieszył. E, tak, bardzo na pewno będzie to inspirująca lektura. Od wydawnictwa Krytyki Politycznej otrzymałam egzemplarz Neuroróżnorodnych, czyli tutaj mamy opowieść, historię o kobietach właśnie z, ze spektrum. Jeśli chodzi o kobiety w spektrum, to jest to temat, który jest naprawdę... Um, nie ma dużej ilości badań e, przeprowadzonych na, na ten temat. E, większość badań właśnie było zawsze przeprowadzone na chłopcach, tudzież mężczyznach, więc bardzo cieszę się, że coraz więcej powstaje takich um, publikacji właśnie z kobietami w spektrum, o kobietach i dla kobiet w spektrum. No i słuchajcie, to już były wszystkie te książki, także to jest taki dosyć szybki, szybki book haul, ale obiecałam, że wam pokażę, więc wam pokazuję. Na dniach pojawi się również vlog, gdzie będę pokazywała na przykład swoje urodziny, i kilka fajnych rzeczy. Także dziękuję Wam za oglądanie i widzimy się w kolejnych filmach. Pa, pa!